Jak weszło! No.
Uuu, nice.
Leży. Leży, dobra. W zależności od na oba serwery. No nie. Ja jem. Jeden leży. Drugi leży. I ze sklepu. Powalony ze sklepu. A wtorki będą na... Czy coś. Uuu, jaka bańka. Nie widziałem. Jeden leży. Nie ma kewów, nie ma kewów. Leży. Uuu. Uuu, ale weszło to. Już oczywiście, że... Co? Siemano. Twój komentarz. Leży. Powalony jeden. Powalony drugi. Leży w budynku. Dobra, leżą. Leży. Już go nie ma. Leży. Powalony jeden. Drugi powalony. A dwóch tu jest. To, że ich. Dobra, jeden leży. Drugi leży. Tak się robi 360. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nice. W głowę.
Czekaj, niech się zatrzyma. No. Dobra, nieważne.
A, tam będzie się zatrzymywał. Szkoda czasu. Podnoszą się tam. Leży dwóch. Leży ostatni.